Witaj, tu Edu Podcast by Beauty Forum. Słuchasz i wiesz więcej. Odcinek dziewiętnasty. Mężczyzna w spa? Czy warto sobie zawracać nim głowę? Dzisiejszą porcję wiedzy przygotował dla Ciebie Arek Dawidowski, który jest międzynarodowym konsultantem spa oraz doradcą wellness dla obiektów hotelowych. Od dwa tysiące piątego roku tworzy koncepcję wellness dla hoteli w całej Polsce. Prezes Europejskiej Fundacji S P A i współwłaściciel firmy For Spa Group. Na tytułowe pytanie odpowiedź może być tylko jedna. Tak, i to bardzo, bo spa już przestały być miejscem, do którego zaglądają w większości kobiety. Według raportów Międzynarodowego Stowarzyszenia S P A, I S P A, aż czterdzieści dziewięć procent klienteli stanowią dziś mężczyźni. Czy jednak oczekują tego samego od tych miejsc, co kobiety? Podskórnie czujemy, że niekoniecznie. Obie grupy różnią się jednak w postrzeganiu świata i choć mogą mieć podobne potrzeby, to realizują je w inny sposób. I S P A, która od dwóch dekad śledzi rozwój męskiej części branży spa, zidentyfikowała w dwa tysiące trzynastym roku główne powody, dla których mężczyźni w U S A omijali tego rodzaju miejsca. Ponieważ jedenaście procent stwierdziło, że zbyt rozleniwiają. czternaście procent powiedziało, żaden z moich znajomych nie chodzi. siedemnaście procent stwierdziło, że wstydzi się tam iść. dziewiętnaście procent powiedziało, że spa to miejsce dla kobiet. Natomiast jeszcze więcej obaw dotyczących skorzystania z miejskich salonów spa mieli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku mężczyźni z Wielkiej Brytanii. Ich zdaniem spa są zbyt sfeminizowane, trzydzieści sześć procent, nie zwracają wystarczającej uwagi na potrzeby mężczyzn, dwadzieścia dziewięć procent, oferują za mało zabiegów dla płci męskiej, dwadzieścia pięć procent. Cóż zatem takiego się stało, że dziś jednak prawie ponad połowa gości w spa to mężczyźni? Kiedy zapytamy o to popularną dziś aplikację ChatGPT, sztuczna inteligencja twierdzi, że po prostu coraz więcej mężczyzn zdaje sobie sprawę z korzyści, jakie może przynieść pobyt w spa. A taki wyjazd nie ma żadnych ograniczeń związanych z płcią. To doskonały sposób na zadbanie o siebie bez względu na to, czy jesteś mężczyzną czy kobietą. I podaje następujące powody, dla których mężczyźni powinni rozważyć skorzystanie z tych usług. Relaks i redukcja stresu. Współczesne życie może być bardzo stresujące, a spa oferuje doskonałą okazję do oderwania się od codziennych zmartwień i zrelaksowania się. Zabiegi, masaże oraz możliwość korzystania z różnego rodzaju saun i jacuzzi pomogą zmniejszyć napięcie i stres. Poprawa zdrowia i samopoczucia. W spa często oferowane są różnego rodzaju terapie, które pomagają poprawić wygląd skóry, a także funkcjonowanie mięśni i stawów. Mężczyźni odczuwający bóle mięśni po aktywności fizycznej również mogą skorzystać z terapii leczniczych, takich jak na przykład masaż sportowy.
Oczyszczenie organizmu. Wiele spa oferuje programy detoksykacyjne, które pomagają pozbyć się niekorzystnych substancji z organizmu. Oczyszczenie ciała może zarówno przynieść korzyści zdrowotne, jak i poprawić samopoczucie. Pielęgnacja skóry. Odpowiednia pielęgnacja skóry jest równie ważna dla mężczyzn, co dla kobiet. W spa można skorzystać z różnych zabiegów pielęgnacyjnych, które pomogą poprawić kondycję skóry i jej wygląd. Zwiększenie pewności siebie. Wizyta w spa może pomóc pogłębić pewność siebie i poczucie własnej wartości. Relaks i pielęgnacja mogą przyczynić się do poprawy samopoczucia i wyglądu, co ma pozytywny wpływ na ogólne samopoczucie. Przyjemność i komfort. Wyjazd do spa to również rozrywka oraz okazja do doświadczenia luksusu i wygód. Możesz skorzystać z różnych udogodnień i zabiegów, które pozwolą ci zatroszczyć się o swoje ciało i umysł. To wciąż jednak nie daje nam odpowiedzi na pytanie, co motywuje dziś mężczyzn do odwiedzin w spa, skoro wciąż wielu z nich twierdzi, że to są miejsca zarezerwowane tylko dla kobiet. Z pewną odpowiedzią przychodzi nam pionierski raport eksploracyjny Wellness for Men, opracowany w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przez H T W W Life na podstawie ankiet, które wypełnili panowie w czterdziestu pięciu krajach. Badanie było skierowane do tej części męskiej populacji, dla której wellness jest ważnym elementem ich życia. Otóż okazuje się, że mężczyźni coraz więcej uwagi przykładają do stylu życia i chcą dobrze czuć się na co dzień. Większość z nich regularnie ćwiczy, czterdzieści cztery procent, i przestrzega zdrowej diety, zaś aż czterdzieści trzy procent respondentów w grupie wiekowej tak zwanego powojennego wyżu demograficznego regularnie przyjmuje suplementy. Chociaż z reguły nie cierpią oni na żadne przewlekłe choroby, to jednak cieniem na ich samopoczuciu kładą się określone czynniki. Najczęściej jest to stres, którego jest w ich życiu za dużo. Tak uważa aż ponad pięćdziesiąt procent badanych. Co oznacza dla nich wellness? Rozumienie tego pojęcia przeważnie związane jest z fizycznym aspektem istnienia, który obejmuje odżywianie, kondycję fizyczną i witalność. Mężczyźni generalnie uważają, że najważniejszy sposób na poprawę swojego samopoczucia to aktywność fizyczna. Wyjątkiem są tutaj dwie grupy: osoby homoseksualne oraz żyjący samotnie. Dla tych grup aspekt emocjonalny jest tak samo ważny jak fizyczny. Obie te kategorie osób odczuwają też silny związek między wellness a well-being, dobrostanem. Skoro głównym problemem mężczyzn jest stres, nic dziwnego, że najważniejszym motywatorem i wyzwalaczem chęci skorzystania z usług wellness jest potrzeba odstresowania.
Kolejne cztery triggery powiązane z tym, w jaki sposób rozumiane jest wellness. Mężczyźni oczekują zatem, że dzięki niemu odzyskają lub uzupełnią deficyty energii oraz pomoże im to uniknąć schorzeń, a także zrelaksować się. Co ciekawe, potrzeby związane z pielęgnacją ciała i twarzy wciąż są na samym końcu listy motywatorów we wszystkich grupach wiekowych. Nie oznacza to jednak, że ankietowani nie korzystają z tego rodzaju usług. Około trzydzieści procent mężczyzn z różnych segmentów wiekowych poddaje się zabiegom na ciało, masażom, a także odwiedza baseny termalne oraz sauny, gdy tylko mają taką możliwość. Jednak wciąż do najpopularniejszych usług wellness należą te barberskie oraz fitness i ćwiczenia na siłowni. Kto ma wpływ na mężczyzn? Partnerka lub partner zostali wskazani jako najważniejsze źródło informacji na temat wellness, które może wpływać na stosunek mężczyzn do well-being. Niemal co drugi z nich wymienił swoją drugą połowę jako osobę, której będzie słuchał w sprawach związanych ze zdrowym stylem życia. To tłumaczyłoby, dlaczego dzisiaj każdy obiekt spa lub salon masażu musi mieć co najmniej jeden gabinet zabiegowy dla par. Pytanie o właśnie takie pomieszczenie jest jednym z najczęściej zadawanych przez klientów. Na drugim miejscu, jeżeli chodzi o źródła wpływu, znaleźli się rodzina i przyjaciele, którzy są ważni, zwłaszcza dla osób żyjących samotnie. Natomiast do reklam oraz marek mężczyźni odnoszą się całkowicie krytycznie. Nie stanowią one dla nich wiarygodnego źródła informacji. No dobrze, ale jak przełożyć wyniki tych badań na codzienne zarządzanie spa? Co zrobić, aby komunikacja i nasza oferta skłaniały do skorzystania z usług, a nie sprawiały, że obiekt będzie postrzegany jako strefa jedynie dla kobiet? Pamiętacie, że to jeden z powodów, dlaczego mężczyźni unikają hotelowych i dziennych spa? Oto moja lista pięciu obszarów, którym warto się przyjrzeć. Aranżacja wnętrz. Zrezygnuj z kwiecistych dekoracji i pałacowego anturażu. Mężczyźni preferują minimalizm. Lepiej sprawdzi się nawiązanie do natury. Akcenty wodne, subtelne obrazy, dźwięk deszczu i instalacje roślinne bardziej przemawiają do męskich bywalców spa. Poza tym natura działa kojąco na emocje i ma właściwości redukujące poziom kortyzolu, hormonu stresu. Możesz też, tak jak w Azji, zdecydować się na czerń lub odcienie szarości, które są bardziej neutralne dla płci. Menu spa. Przede wszystkim zrezygnuj z kwiecistego języka przy opisywaniu zabiegów. Masaż wcale nie musi zabierać do nieba lub być doświadczeniem błogostanu. Mężczyznom bardziej spodoba się masaż, który wyciszy umysł, zregeneruje mięśnie po intensywnym treningu lub uwolni napięcie z ciała po tygodniu siedzącej pracy.
Oferta zabiegów. Zwróć też uwagę, aby proponowany mężczyznom zabieg rzeczywiście różnił się od wersji kobiecej. Czasami wystarczy pozwolić wybrać klientom olej do masażu. Mężczyźni raczej nie chcą pachnieć różą. Sięgną po mniej słodkie mieszanki. Moją ulubioną jest De-Stress Muscle Aromatherapy Associates, która zawiera czarny pieprz, imbir, rozmaryn i lawendę. Doskonale rozluźnia mięśnie. Pamiętaj, że w czasie pierwszej wizyty twój gość wybierze zapewne masaż tkanek głębokich lub sportowy. Dopiero wtedy, gdy już nabierze zaufania i poczuje się dobrze, będziesz go w stanie namówić na pielęgnację twarzy, manicure lub pedicure. Pomyśl też, aby w czasie zabiegu zamiast naparu z ziołowej herbaty zaproponować mu coś bardziej męskiego. W Londynie w dobrych męskich spa w dzielnicy Mayfair oferuje się szklankę whisky lub piwo kraftowe, a w strefie recepcji dostępne są pisma biznesowe lub samochodowe. Komunikacja marketingowa. Co do zasady mężczyźni lubią oglądać zdjęcia pięknych kobiet. Jednakże w przypadku oferty spa nadmiar takich zdjęć wcale nie zachęca ich do skorzystania z oferty. Nie oznacza to też, że musisz zatrudnić supermodeli do sesji zdjęciowej, którą potem wykorzystasz na stronie internetowej lub w mediach społecznościowych. Zrezygnuj też ze zdjęć mężczyzn z maseczką na twarzy lub ogórkami na oczach. Takie fotografie są raczej źródłem męskich żartów. Zatem, tak jak w przypadku opisów, postaraj się, aby twoje zdjęcia korespondowały z fizycznym wymiarem wellness i podkreślały witalność oraz zdrowy tryb życia. Strefa sprzedaży detalicznej. Nikogo nie trzeba przekonywać, że warto mieć na półce w sprzedaży kosmetyki dla mężczyzn. Trzeba jednak pamiętać, że robią oni zakupy szybko, a produkty muszą rozwiązywać ich podstawowe potrzeby. Na pewno sprawdzą się te pielęgnujące brodę, włosy oraz balsamy łagodzące skórę po goleniu. Pamiętaj, aby je wyraźnie wyeksponować w strefie sprzedaży. Do usłyszenia. Czytał Jakub Kondrat.